No i zobaczcie jeszcze na, chciałem powiedzieć moją pieczarkarnię, ale to nie pieczarki. Normalnie zdziwiony jestem. Zobaczcie, ile tutaj tych grzybków. Muszę to zaraz pozbierać. No przecież tak być nie może. No trochę pracy przede mną. Czosnek ładnie rośnie, ale grzyby też. A przy okazji to zobaczcie też, i że wzięła się cebulka do pracy wolska. Ładnie, ładnie. Zioła też nie najgorzej. Mięta. Ta mięta to jest moja stara pozostałość. Natomiast ta to jest mięta zielona, kupiona. Mięta pieprzowa, mięta pomarańczowa, mięta cytrynowa, bazylia cytrynowa, rabarbar malinowy, zwykły rabarbar, kwitnąć mu się zachciało, ale ten liść i ten, i ten, no coś ten rabarbar tutaj nie za dobrze. Tymianek, majeranek, bazylia czerwona, bazylia zwykła. No i na razie to tyle, ale jak już jestem, to jeszcze zobaczcie jeszcze sałatę. Ona przed chwilą wyszła ze szklarni, więc to normalne, że będzie taka padnięta. Ale już nie mogła dłużej w szklarni czekać. Tutaj reszta. No a jak jesteśmy przy szklarni, to po oberwaniu wilków i wyniesieniu pozostałości szklarnia wygląda tak. Mam nadzieję, że jakoś to będzie rosło. Oczywiście jeszcze muszę podlać te nowości, sałaty. A, jeszcze tu mi zostały donice. Widzicie, nie zauważyłem. Trzeba to szybko wyciągnąć. Na razie to tyle. Do usłyszenia. Do zobaczenia.